Witamy Państwa serdecznie przed dzisiejszym spotkaniem, które wraz z Państwem zgromadzonymi przed telewizorami obejrzymy wspólnie. Mecz dla Państwa komentują Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Przed nami dzisiaj, drodzy Państwo, mecz o ligowe punkty. Po takim meczu można oczekiwać niezłego spektaklu. Chyba nikt nie ma wątpliwości.
Mam przeczucie, że dzisiaj nie będziemy się nudzić, a jak dobrze pójdzie, zobaczymy też kilka bramek. W każdym razie tego nam właśnie życzę.
Dzisiejszy skład widoczny będzie na ekranie. Wygląda na to, że trener ustawił zespół w ofensywnym ustawieniu jeden cztery pięć jeden.
Tak, szykuje się batalia o środek pola. Spore zagęszczenie w pomocy, ale ci zawodnicy na pewno będą się przemieszczać pod pole karne, by wesprzeć osamotnionego napastnika. To bardzo elastyczna taktyka, bo formacja może w mgnieniu oka zmienić się w jeden cztery trzy trzy.
Przyjrzyjmy się wyjściowemu składowi drużyny gości. No i wszystko wskazuje na to, Jacku, że i oni zagrają ofensywnym ustawieniem jeden cztery pięć jeden.
Ciekawe, wygląda na to, że jedni i drudzy będą próbowali wykorzystać te same luki w formacjach. W środku pola będzie gęsto jak w butelce z syropem. Prawdopodobnie więc zobaczymy dużo dalekich przerzutów i prób dostarczenia napastnikowi piłki górą. Zobaczymy, na ile zespoły podejdą elastycznie do swoich wyjściowych ustawień.
Zaczynamy zatem pierwszą połowę meczu. Atak na rywala i odbiór piłki. Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! I już mamy bramkę! Otwiera wynik spotkania. Teraz będzie już chyba tylko ciekawiej.
Widzimy na powtórce, jak silny był tak naprawdę ten strzał. Nawet gdyby bramkarz próbował to złapać, nie zdołałby utrzymać takiej piłki.
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero.
Nie robią na nim wrażenia ataki rywala. Spokojnie utrzymuje się przy piłce. Dobra okazja na bramkę. Znakomita blokada strzału. Bierze teraz na siebie ciężar gry. Quiroga. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Dośrodkowanie, ale obrońca zdecydowanym zagraniem wyjaśnia całą sytuację. Dwubramkowa przewaga na pewno dałaby im więcej pewności siebie. Oto nadarza się okazja. Będą wykonywać rzut rożny. Wybicie. Obrońca pokazał, że zna swój fach. Sami prowokują przeciwników, by ruszyli do generalnego szturmu. Dobrą teraz budują akcję ofensywną. Mają tutaj chyba kilka opcji rozegrania. I to by było tyle. Świetna interwencja pod presją. I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. Dobrze odczytane intencje. Niebezpieczeństwo zażegnane. Podejście wyżej, odbiór. Klasyka nowoczesnego pressingu.
Ortega. Mamy informację, że do meczu zostanie doliczona jedna minuta. Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę. No, to był naprawdę dobry występ. To musiało się podobać fanom.
Naprawdę godny podziwu występ, który realnie wpłynął na wynik. Jeśli uda się podtrzymać formę, to zapowiada się ekscytująca druga połowa.
Piłka w grze. Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! I już mamy bramkę! Otwiera wynik spotkania. Teraz będzie już chyba tylko ciekawe. Znakomita blokada strzału. Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Dobrze się teraz zastawia. Niełatwo mu będzie zabrać piłkę. Dobra interwencja. Niweczy tę próbę ataku. Zdobywają kolejne metry boiska. Popatrzmy. Ale niestety ta akcja kończy się niepowodzeniem. Wziął na siebie teraz rozegranie tej akcji. Popatrzmy. Rossi. Przechwyt i są przy piłce. Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Mistrzowski teraz odbiór we własnym polu karnym. Quiroga.
Tak się powinno stopować ataki rywala. Rozwija się akcja, bramka już blisko. Ciekawe, jak rozwiążą ten atak. Jest szansa, uderza. Świetnie teraz w obronie. Bez faulu, czyściutki odbiór. Lozano. Przeciwnicy przejmują. Może teraz dobrze dograć do partnerów. Walczą do końca o wyrównanie. Może jeszcze zdążą z tą akcją. Zmusza teraz obronę do jakiejś reakcji. Skutecznie teraz broni piłkę. Rossi. Zobaczmy, co z tego będzie. Uwaga! To ostatni gwizdek. A więc drużyna gospodarzy musi pogodzić się ze stratą trzech punktów.
Kibice i działacze na pewno nie będą zachwyceni wynikiem dzisiejszego spotkania, bo mecz był wyrównany i zapewne można było oczekiwać jakichś punktów. Cóż z tego, gdy ostatecznie wszystko weryfikuje boisko.
To był naprawdę dobry występ. Zbierze solidne noty po tym spotkaniu.
Tomku, to jest na tyle dobry piłkarz, że naprawdę nie można spuszczać go z oka. Dziś dał swej drużynie ważną bramkę, dzięki której objęli prowadzenie.
Pierwszy gwizdek. Jedziemy. Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! I już mamy bramkę! Otwiera wynik spotkania. Teraz będzie już chyba tylko ciekawe. Znakomita blokada strzału.